Siema, witajcie ponownie. Słuchajcie, dzisiaj chcę wam pokazać, jak wykonać reset do ustawień fabrycznych urządzenia FT991A. Przede wszystkim musimy wyłączyć radio. I teraz, żeby zresetować do ustawień fabrycznych, naciskamy przycisk Lock i Fast. Tutaj te dwa przyciski. I trzymając te przyciski, włączamy radio. Czyli Lock, Fast i włączamy radio. Przytrzymujemy. I OK, urządzenie zresetowane do ustawień fabrycznych. Teraz należałoby wpisać wszystkie dane, czyli swój znak. No i oczywiście trzeba też uruchomić, jeżeli chcemy używać go dalej, to musimy też uruchomić na przykład nasz wodospad. Ok, to tyle. Krótki instruktaż. Dzięki, trzymajcie się. Do usłyszenia. 73.